Spadek temperatury oczywiście przekłada się na pogorszenie jakości powietrza. No, siłą rzeczy mamy zimę, mamy mrozy i po prostu więcej musimy dorzucać do kotła po to, żeby ogrzać, ogrzać mieszkanie. A mówię do kotła dlatego, że w Polsce mamy dwa miliony siedemset tysięcy sztuk takich starych kotłów na węgiel i na drewno i to one są główną przyczyną zanieczyszczenia powietrza w naszym kraju, więc im zimniej, tym gorzej, ale też pamiętajmy, bardzo ważna jest nie tylko temperatura, ale również prędkość wiatru, bo możemy mieć sytuację, w której będzie minus dziesięć stopni i silny wiatr i wtedy powietrze będzie czyste, bo po prostu te zanieczyszczenia powietrza będą bardzo dobrze rozpraszane. Alerty smogowe najczęściej, z tego co widzę, spotykamy w centralnych województwach, kujawsko-pomorskie, czasami wielkopolskie, co jest ciekawe, bo wydawałoby się, że raczej południowa Polska powinna być tym rejonem najbardziej zanieczyszczonym. No ale też pamiętajmy, że te alerty są publikowane na podstawie pomiarów sieci pomiarowej Głównego Inspektoratu Ochrony Środowiska, a ta sieć ma no, trochę ponad trzysta stacji pomiarowych na cały kraj. To jest liczba mała i część Polski po prostu nie jest pokryta tymi sieciami pomiarowymi. Więc jeżeli przyglądamy się temu, gdzie możemy napotkać silne zanieczyszczenie powietrza, to nawet nie patrząc na alerty, patrzmy na to, ile mamy kominów, dymiących kominów w naszym otoczeniu. Wystarczy, że w naszej miejscowości będzie pięćset kopciuchów, może tysiąc kopciuchów, w naszej wsi dwadzieścia, pięćdziesiąt, sto, to już wystarczy, żeby przy takiej bezwietrznej pogodzie powietrze nie nadawało się do oddychania. Główną przyczyną poprawy jakości powietrza w naszym kraju, ponieważ ona rzeczywiście się odbywa, jest wymiana kotłów. W tej chwili mamy o mniej więcej jeden milion takich kopciuchów mniej niż jeszcze dziesięć lat temu. To jest mniej więcej jedna trzecia tego, co, co było na początku, czyli jedna trzecia problemu za nami, no ale wciąż prawie ponad dwa i pół miliona kopciuchów wciąż nam dymi. Najważniejszy, wydaje mi się, w tej chwili do poprawy to jest program dotujący wymianę kotłów, program o nazwie Czyste Powietrze. To jest najważniejszy instrument finansowy, który rząd polski daje obywatelom naszego kraju po to, żeby wymieniać te kotły, po to, żeby wspierać wymianę kotłów, żeby wspierać ocieplenie domów. Ten program niestety ma kryzys. Mieliśmy rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, program Czyste Powietrze miał się bardzo dobrze, dwieście osiemdziesiąt tysięcy gospodarstw domowych złożyło wniosek do tego programu, albo o wymianę kotła, albo ocieplenie lub obydwie rzeczy razem. Niestety rok do roku po tym kryzysie, po, po zawieszeniu programu Czyste Powietrze i uruchomieniu go na nowo, liczba wniosków spadła pięciokrotnie. Więc jeżeli pięciokrotnie słabiej będziemy wymieniać kopciuchy, to nie będziemy mieli czystego powietrza, tak jak prognozowaliśmy jeszcze niedawno za trzy cztery lata, ale za dziesięć, piętnaście, dwadzieścia.